Piętnasta edycja Tańca z Gwiazdami i ty po raz drugi pojawiasz się na tej edycji. Jak oceniasz ten finał?
Rewelacja, rewelacja. <laughs> Naprawdę
Widać było też u ciebie wzruszenie przy tańcu przy Maci- Maciej Zakościelny.
mi chodziło. Wydaje mi się, że wiesz, jako artysta mm, poczułam tę, tę całą metaforę tego, mm, tej nauki jego od samego początku e, do samego końca, przechodzenia różnych porażek, wzlotów, upadków, tanecznych i też takich duchowych, emocjonalnych. Pokazali wszystkie tańce, które zatańczyli w jednym. Też e, miałam wrażenie, że mm, w tym show pokazał coś innego, trochę bardziej e, swoją sytuację e, prywatną w taki sposób bardzo metaforyczny, ale to chyba artysta artystę może zrozumieć tylko.
No także, bo właśnie taniec, nie tylko skupiają się na tańcu, ale także właśnie ten taniec przekazuje różne właśnie historie, ale różne też emocje.
Mm, no i dlatego pewnie się wzruszyłam, a co jest bardzo ciężkie, mnie bardzo ciężko wzruszyć. Ehm, więc e, rewelacyjny był ten e, finał, w ogóle wspaniałe występy, super to zleciało, tak.
A co dla ciebie to znaczy, jak y, jako artystka z artystką widzisz występ Edyty Górniak?
Bardzo kibicuję wszystkim artystom, bez względu na to, jakie prywatnie mamy animozje. A to było bardzo takie spontaniczne, podeszłam do Edyty i, i, i nie żałuję.
Y, y, jakie plany? Bo teraz Sylwester, czy już przy, przygotowujesz y, jakieś show na ten występ?
Odpoczywam i dopiero zacznę pracę od grudnia. Każdą, wszelaką.